Cześć, z tej strony Adaś, na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest osiemdziesiąty ósmy odcinek naszej wspólnej przygody z grą LEGO Indiana Jones dwa Przygoda trwa, którą przechodzę oczywiście na sto procent, bardzo się męczę, ale jeszcze łącznie z tym tylko trzy odcinki, mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć. Od razu jeszcze krótki apel, YouTube zżera wam komentarze i zżera łapki w górę, więc upewnijcie się, jak już daliście łapkę w górę, do czego was oczywiście zachęcam, że na pewno ona później jest wieczorem. Możecie też tak robić w innych seriach, bo w innych seriach jest dokładnie to samo, że wieczorem sobie patrzę i mam tam na przykład sześć łapek w górę, budzę się rano i są tylko dwie. Nie wierzę, że wszyscy z was z tych czterech łapek w górę cofnęli łapkę w górę, więc tu jest coś nie tak. To się też pojawia w legutkach oczywiście. Dobra, zaczynamy. Trzy ostatnie odcinki, mamy równo dziewięćdziesiąt osiem procent w całej grze. Jak widzicie osiemdziesiąt cztery przecinek siedem tutaj i patrzcie, zrobiłem czwarty z tych poziomów bonusowych, czyli jeszcze muszę znaleźć drugi, trzeci i piąty. I teraz rozpoczniemy te żmudne poszukiwania, ale nie powinno być źle. Ja sobie wskoczę do pojazdu. No, coś się tutaj nie chciało. Okej, i tam mamy następny poziom, a jeszcze szukam tutaj czegoś, bo może tutaj coś być. Ale z tego co widzę, to nic nie ma akurat. Tutaj trzeci na pewno. Zastanawia mnie to jeszcze. No bo jednak wygląda to co najmniej podejrzanie. Tam jest, okej, tam jest poziom. No dobra, to w takim razie chodźmy sobie tutaj. Bo czemu by nie? Zaczynamy poziom bonusowy numer, no właśnie nie wiem, dwa, trzy albo pięć. Wydaje mi się, że albo dwa, albo trzy. Okej, makiem sobie w to od razu strzelmy. Mamy odpalone... Aha, one się w ogóle ruszają, więc jest trudniej. Właściwie to, co mi się podoba, jeśli już coś mi się podoba, <laughs> to jest fakt, że te poziomy są coraz trudniejsze. Mają, no przynajmniej tak mi się wydaje, mają coraz bardziej wymyślne te, może nie tyle pułapki, co... Widzicie, tutaj się nawet nie trzeba starać, wystarczy podpłynąć. No właśnie, nie wystarczy podpłynąć. Właściwie to ja teraz sobie płynę, ale to ogólnie nie wystarczy. O! A jednak wystarczyło. Tylko po prostu źle się do tego zabrałem. I cyk tutaj, elegancko. W hubie już nic nie szukałem, bo wszystko mamy w hubie znalezione, więc to jest w ogóle nie, nieistotne. Dobra.
Zastanawiam mnie, do czego, do czego yy, mi włócznia jest potrzebna, ale pewnie się dowiem. Okej, do tego, już widzę. Daleka droga przed nami, jeśli o to chodzi. Okej. I cyk, elegancko. No prawie mnie zepchnął. Idiota. Okej. Mamy włócznię. Możemy lecieć z powrotem do miejsca wrzucenia włóczni. Wycelujmy stąd. No kurde, prawie to miałem. Aha, dosłownie, bo jeszcze nawet to się nie wrzuciło. Kurde, jak ja nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry. Jest okropna. Niech to się już skończy, błagam. Z każdym odcinkiem jestem coraz bliżej i z każdym odcinkiem cierpię coraz bardziej. Okej, dobrze, że włócznia się nie traci przy w-, wpadnięciu do wody. To w ogóle by było straszne ze strony twórców, nie? No już myślałem, że w maka pójdzie. O, straszna muzyczka. Niedoczekanie wasze. Okej. Jeszcze pięć stów. Git. Mamy to. Gdzie jest... Gdzie jest łopata? Gdzie jest łopata, pytam. No nie. Gdzieś pewnie jest, nie? Tu są włócznie. Łopaty tam nie ma? Nie ma, bo bym zauważył. Kurde, mam dosyć. Nie ma nigdzie łopaty. Nie ma nigdzie łopaty? Zaraz zobaczymy. Tam jest łopata. Tylko jak się do niej dostać? Aha, wiem przecież. Ja jestem mądry. Na szczęście drugie podejście pójdzie mi szybciej. No bo... No bo tak.
Okej, pchamy elegancko. Koniec. Już nie muszę się męczyć. Cztery minuty mi to zajęło. Spróbujemy się zmieścić w dużo mniejszym czasie teraz. Miejmy chociaż odrobinę satysfakcji z tej gry. To wszystko tutaj. Proszę bardzo. Tak. Wszystkie mnożniki i ruszamy. Tutaj Snake Whipem działam. Ok, wystarczy przejść chyba tylko przez jedną pułapkę, tak. Tak jak myślałem. O, tutaj mi proszę, jak elegancko poszło. No, cyk. Dobra. Jak zasyczał wąż śmierci. I to wszystko w czterdzieści sekund. Idzie mi dużo szybciej. To jest, to jest satysfakcjonujące. Tutaj. I dalej brniemy. I brniemy to jest w ogóle dobre słowo. Cała ta gra to jest jedno wielkie brnięcie. Ach. No, kurde. Tutaj. Cyk. Dobra, udało się. I teraz łopata, szybko kopiemy. No nie, spadło. Nie będę po to wracał, bo mi się nie chce. Jak spadło, to spadło. Tak miało być. Taka jest wola gry. Okej, minuta trzydzieści pięć. Da się? Da się. A da się. Dobra. To teraz ruszamy w tym kierunku. Na szczęście mamy blisko tym razem. Nie musimy w ogóle wchodzić do naszego pojazdu ukochanego. Spotka latającego. Idziemy sobie tutaj do wielkiego spotka latającego. Kurde, bug taki sam jak wcześniej. To, ta gra mnie nienawidzi. Słuchajcie, ta gra nie chce się skończyć. Muszę jeszcze raz to zrobić, bo inaczej yy, nie zdobędę mini zestawu i kurde... No kurde dramat, no... Ale dobra, co, co ja się mnożników namnożę, to, to moje. Przynajmniej teraz, teraz już się nie będę bawił w żadne przechodzenie tego. W sensie w żadne monety. Lecimy tak.
Tak, szybko. Proszę bardzo. Poszło jeszcze szybciej, słuchajcie. Niesamowite. Mam nadzieję, że to już jest to. Dobra. Teraz tu. Kurde, prawie. Nienawidzę tej gry, nienawidzę tej gry. Muszę przechodzić ten poziom trzeci raz. Bo to jest zabugowany szajs, a nie gra. Jasny gwint. Nie znoszę po prostu. Szybkie kopanko. Tak jest. Teraz przesuwanko. No, jeszcze bardziej pobiłem rekord. Super, to może chociaż dacie mi mini zestaw w końcu, który powinienem był zdobyć za pierwszym razem. Straszne to jest. Nie ma, jak ten, jak się okaże, że gra nie chce, żebym ją przeszedł, to męczycie się razem ze mną. No kurde, ewidentnie, patrzcie. Ile zrobiłem poziomów? Osiem. Gdzie jest mój mini zestaw? Głos mi się załamał. Jasny szlak by to trafił. Przepraszam, już nie wytrzymuję po prostu tej gry nerwowo. No kurde. Siedem, ale, ale słuchajcie, co się nazbieramy pieniędzy, to jest nasze. Tak, kurde, super. Chyba już mogę sobie pomarzyć o pobiciu tego rekordu. Chyba tak. Co nie? Chociaż kto wie. Dobra. Tak, już zdecydowanie. Mam gorszy czas. No ale dobra, no nie ma co się spinać, w takim razie nie ma co rozpaczać. Prawie. Kurde! Po prostu prawie już to miałem, no. <laughs> Ja nienawidzę tej gry. Nie, nie wyrzucił włóczni. Durny. Ja się nawet nie spieszę, ja mam trzydzieści sekund, żeby to zrobić. To jest niewykonalne w takim czasie.
No prawie, no. No teraz już mam mniej sekund dużo. Nie ma szans. Nie będę się tutaj w to bawił, nie będę z siebie robił idioty, bo po co? Szkoda mojego i waszego czasu. No, widzicie? cztery sekundy, nie, to niewykonalne. Chociaż, kurde, widzicie? <laughs> Prawie. No to chociaż dajcie mi ten mini zestaw już. No dobra, zobaczymy teraz. No i co? No i nico. Kurde, mam dosyć. Dobra, zrobimy myk yy, z taki jak ostatnio zrobiliśmy w tej sytuacji, to znaczy przejdziemy sobie następny poziom i później e, spróbujemy do niego wrócić. No i zobaczymy. Słuchajcie, to by było na tyle w takim razie w tym nieudanym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak było, no to oczywiście wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę, subskrypcją, a ja widzę się z wami w osiemdziesiątym dziewiątym, przedostatnim odcinku tej okropnej gry i całkiem udanej serii. Chociaż wolałbym, żebyście oglądali coś innego, na przykład moje inne serie. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.